Siemanko moi drodzy, witam w kolejnym dniu, a skoro jest kolejny dzień, jak wstaliśmy, ubraliśmy się, umyliśmy się i tak dalej, i tak dalej, to czym się powinien zacząć dzień? Śniadaniem. W moim przypadku będzie to prawdopodobnie kiszona kapusta, bo muszę dostarczyć organizmowi probiotyków, a później tutaj było robione, moi drodzy, te lampy oznaczają, że było to robione wczoraj i dzisiaj musimy dokończyć tylko miniaturkę. A była robiona malinowa chmurka, która będzie zaraz po tej kapuście zdrowej. Jeżeli myśleliście, że żartuję, to nie żartuję. To jest kapusta kiszona i ja muszę ją zjeść, ponieważ ona dobrze robi dla mojego organizmu. Możecie, możecie, yy, robiona przez Ewę oczywiście. Tylko kapusta, jak, patrzcie, co ona robi.
Oj tam.
Ona mi tam, yy, ona mi tam szeleści.
Już kończę.
Ja tutaj nagrywam vloga.
Wiem, już.
Yy, tak, ale patrz jak buzuje, to ona tak ma buzować?
No kapusta zwykle może tak robić.
Patrzcie, patrzcie jak buzuje, zobaczcie tak. Bo wiecie, te kupne kapusty, to one są kwaszone octem albo cytryną, nie wiem, jakimś takim, no cytryną właśnie, za luksusowo.
O cytryną to za luksusowo by było.
A to jest ten.
A chociaż niby wzięłam ekologiczną, że niby pisze kiszona. Ciekawe, nie?
Ciekawe to jest właśnie. Albo, mo-, wiecie, nawet bym nie musiał tego jeść, wystarczy ten kwas, ten kwas tutaj. Mm. Mm. Kiedyś zjadłem rano sobie tej kapusty, bo ja czasami muszę probiotyków dostarczyć do jelit moich.
Chcesz widelec? Że chyba lepiej widelcem mi się wydaje niż paluchami, nie?
Można. Dałem taki... Mm, o czym ja tu mówiłem?
Właśnie nie o niczym.
Mm, nie, mówiłem coś, widzowie. Ewa mnie tak słucha właśnie.
Hmm.
Mm.
Mówię, że musisz dostarczać.
Muszę, no muszę dostarczać właśnie, ale o czymś innym jeszcze mówiłem.
Hmm. Zatrzymaj, cofnij i się dowiesz.
No?
No jedynie.
Nie, nie będziemy zatrzymywać nic. Nic nie będziemy zatrzymywać.
Ile zjesz tej kapusty?
Nie wiem, a ile powinienem zjeść?
<laughs> No chociaż za dwie łyżki.
O kurwa. Dwie łyżki.
No to mogę zjeść dwie łyżki. Aha, kiedyś, wiecie, mi tak buzowało w tych jelitach, jak się, jak się, jak się zje takie coś, to, to wam mówię.
No, no.
Tylko w Polsce, w Polsce tylko kiszone rzeczy lubią, ogórki i ten, i kapustę, nie? Gdzie indziej to powiedzą, że to zepsute jest.
Myślę, że Rosja.
A możesz mi powiedzieć, dlaczego nie robisz samej kapusty, tylko z marchewką?
No, oj tam, oj tam, oj tam.
Bo to mnie ciekawi bardzo. Bo babcia moja nie robiła z marchewką.
A moja robiła.
Bo twoja, ro...
Jeszcze z jabłkiem i z grzybem.
Bo twoja robiła źle.
Robiła różne, wiesz? Ale takie najpopularniejsze to z marchewką.
I ja... A dzieci piły taki sok? Dałaś im?
Mhm, mhm.
<laughs> Bo ja lubiłem taki sok. Ale wyjątkowo dużo soku tutaj jest, bo nie, nie we wszystkich tak jest.
Wiesz co, może z dna miski.
Może, no.
Więcej soku po prostu było.
Ja wiem, widzowie, że wy sobie myślicie, że teraz zjem kapustę, niby zdrowe, niby to, a później malinową chmurkę. Ale malinowa chmurka też jest zdrowa, tam są maliny.
<laughs>
Mm. A Ewcia je owsiankę.
Ja mam owsiankę, ja zawsze Igorowi robię rano owsiankę.
Ja?
Od, kupuję sobie w tym u Babalskich, no bo wiesz, tak codziennie, codziennie, to wolę, żeby to było ekologiczne, nie?
No. Ja nie lubię.
Co?
Owsianki, mleka.
Najlepsze. To jest gotowane na wodzie, to jest tylko na koniec wlane trochę mleka do tego, wiesz?
Mój, mój organizm. O, właśnie. Jeszcze wam powiem, widzowie, bo wy czasami niektórzy piszą, że niezdrowo się odżywiam, nie? Ja czy Ewka, nieważne już teraz. Wy nie widzicie po prostu progresu, jakie moje niezdrowe odżywianie przeszło przez ostatnie tam powiedzmy piętnaście lat. Bo ja kiedyś to mogłem powiedzieć, że się niezdrowo odżywiam. Wiecie, ja sobie w trasy, zresztą te to były trasy takie, że musiałem się koniecznie zmienić ten tryb pracy, bo przecież bym się wykończył. To były trasy po, po cztery tygodnie, co ja jeździłem, nie?
No i po sześć.
I po sześć tygodni? Tak, czterdzieści sześć dni, kurde, najdłużej byłem, nie?
Mhm, tak.
To brałem, wiecie, karton zupek chińskich, karton Seven Daysów, nie wiem, a od tamtego czasu, no i te, te wszystkie, te wszystkie zupy w słoikach, wiecie, to kup, były kupne, nie?
Były kupne.
A tam wiecie, ile tych sorbinianów i innych rzeczy. Także to nie było zdrowe i to ta moja praca też nie była zdrowa i dobra dla organizmu, nie? Bo człowiek W tej kabinie to wiecie, że niezdrowo je, niezdrowo żyje i jeszcze w dodatku różne inne rzeczy niezdrowe robi, o których wam teraz nie będę tutaj mówił. To, to było, to było to. A teraz jak ja zjem sobie, jak przyjadę powiedzmy na tydzień, tydzień na tydzień, nie? To sobie zjem w trasie, w ogóle nie jem, a tutaj jak sobie zjem od czasu, no wy widzicie, że non stop jem, no bo to wiecie, non stop się, tak to wygląda, się wstaje, ale tak non stop nie jest.
Tak to wygląda.
Jest pięćdziesiąt procent tego, co widzicie. W każdym razie progres jest taki, że y, kiedyś, jakbym y, tak żył jak kiedyś, to prawdopodobnie bym się wykończył. Teraz jest spoko, widzicie, czasami jest kapustka, czasami jest y, zupka i w, w bardzo dużo ilości przypadkach, nie <laughs> wiem czy tak się mówi, jest y, taki duży odstęp, wiecie, szesnaście godzin mam pauzy, czasami mam osiemnaście, czasami nawet, nawet raz dwadzieścia pięć miałem.
Zupka tajska.
To wiecie, przypadek, dużo pracy było, a później jak już się człowiek napracował, to już nie chciał jeść, tylko poszedł spać.
Spać.
A kiedyś tak nie było. Kiedyś to tam się jadło na okrągło, nie? Wstawiłem e, jakiś czas temu na TikToka film, jak Ewcia przymierza, wiecie, tam kto widział, no to widział, tam komentarzy niewiele jest, ale tam jest taki zawadiacki tytuł, ale ja jestem fajna babka, nie? I tam Ewcia y, przymierza te rzeczy, które kupiła ostatnio. I naprawdę nikt nie zhejtował tego? Czy po prostu co się z wami dzieje?
Co się z wami dzieje?
Po prostu chyba nie, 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 nie widziała odpowiednia... Nie, ta tam ma otworzenie, to chyba z dwadzieścia tysięcy otworzenia jest. Ale naprawdę, słuchajcie, jestem zawiedziony. Żadnego hejtu. To naprawdę. Nie wiem, co się z wami dzieje. A tutaj do, minia-, to, do malinowej chmurki trzeba jeszcze zrobić miniaturkę. I można robić kawę i ciasto. To są, moi drodzy, pojemniczki, które ja sobie włożę, bo ja y, jutro jadę w trasę i przyjeżdżam na majówkę i wtedy jak przyjadę na majówkę, to się będziemy bawić dopiero, nie?
Ta, ojej, i to jeszcze jak?
<laughs> No. Widzowie, tak <clears throat> jemy teraz tą malinową chmurkę i ostatnio na filmie widzieliście, jak kupowaliśmy te croissanty po dwanaście złotych.
Po piętnaście.
Croissanty były po dwanaście, a pączki były po piętnaście. W tym Włocławku, tak.
Mm, nie wiem, bo musiała sprawdzić. Wydawało mi się, że piętnaście i to i to.
Nie, nie. To jakbyście pojechali do Rzymu i tam pod fontanną di Trevi jest kafejka i tam w tej kafejce po dwa euro są te, te croissanty z pistacją.
Croissanty z pistacją.
Także Włochy tańsze jak u nas, Włocławek. To ja nie wiem, gdzie lepiej jechać. Jeszcze wam powiem tutaj odnośnie tego ciasta, to ja z reguły nie lubię Co jest na górze? Co tu jest? Beza.
Beza.
O, nie lubię bezy, ale tutaj jest taka miękka, fajna, że, że tutaj ją lubię. Dobra malinowa chmurka jest?
Mhm.
Dobra, nie?
Przepyszna, przepyszna, mówię ci. Malinowa jest dobra.
To wiem, jakby mi ktoś powiedział, że jest niedobra, to od razu by wyszedł z tego domu w podskokach.
<laughs> Pyszna. Ze śmietaną ciasta to rzadko które jest niedobra, tak swoją drogą.
I ta beza taka nie... Bo gdzie... Na tym, na serniku jest taka twarda ta... Nie, gdzie to jest taka twarda beza? Gdzieś była, nie?
Nie wiem, czasami jak jest świeże ciasto i świeża beza, to jest krucha, a później jak już postoi tam jedną noc, to ona już zmięknie <laughs> Nie?
No, ta jest akurat taka niezauważalnie, niezauważalnie dobra jest.
No, jutro w ogóle nie będzie nic chrupkości, tylko będzie cała...
Miękka. Jutro to już ciasta nie będzie.
<laughs> No.
Teraz Ewcia, goście już poszli. Ewcia do swoich zajęć, no a ja muszę montować mi, tą malinową chmurkę. Nie?
No tak, co tak patrzysz na mnie? Tak.
Nic. Za dużo nie ma. Mówi, że ten, a czemu się nie wytegowało? Bo wiecie, jak się z suszarki wyciągnie od razu, to nie trzeba prasować.
O tak.
Ale mówi, że wszyscy udawali, że nikt nie widzi suszarki, że, że wysuszyła.
Suszarki, tak.
No i teraz trzeba prasować. Tak to już jest.
A few moments later.
No, ja już film zrobiłem. Tutaj Ewcia już też poprasowała, a teraz prawdopodobnie będzie robiony ten.
Będzie tajska.
Tajska będzie robiona. Bo ja, ja Ewie zawsze, zawsze mówię, wiecie, znaczy zawsze, ostatnio i tak powiedziałem, kurde, zawsze tą tajską robi, jak mnie nie ma normalnie.
Tak się zdarza.
Tak się zdarzyło ostatnio, parę razy.
Tak. Odeślę Was do kanału Gotuj z Ewą po tajską. I słuchajcie, to nie jest tak, bo nasz e, sympatyczny widz zwrócił uwagę, że nasz kanał kulinarny to był zły pomysł.
Tak.
Ale on nie urodził się z naszego pomysłu, drogi widzu. On się urodził z pomysłu widzów. Dlatego, że na vlogach ja nie podawałam nigdy przepisów, dlatego, że nie było na to czasu i miejsca. Natomiast już taki dedykowany kanał, gdzie Wy zawsze możecie sobie wyjść, skopiować, wydrukować ten przepis, jest dla Was wygodniejszy i nikt nie żali się. Myślę, że to jest o tyle dobrze. Mniej więcej z jakich składników jest gotowane, jest na vlogu pokazane. Natomiast nie ma takiego sztampowego przepisu, który już jest na kanale Gotuj z Ewą. Także to widzowie wymusili na nas ten kanał. Nie, nie był to nasz pomysł.
No. Widzicie, widzowie, wy musieliście i, i, i macie.
Znaczy to była, tak, to był pomysł widzów, nie wiem czy pamiętasz.
No tak, no ja wiem.
Pani Ewa powinna założyć kanał dedykowany przepisom, no.
No, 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 no. No to jest dedykowany, a jeszcze pomysł był taki, żeby kepsa tutaj, bo wczoraj Donia sobie wieczorem z Szymonem przy takiego mieli kepsa.
Takiego dobrego przywieźli, że mówię, no wiecie co.
Ja, ja nie jadłem, bo ja tak późno już nie jem, przecież znacie, znać, znacie mnie bardzo dobrze, że wiecie, że ja późno nie jem.
Nie, ja troszkę pojem sobie zawsze. Sławek jest taki, że on sobie potrafi odmówić, po szesnastej nie jem, a ja to jestem taka łakuska, nie? Że jak ona przyniesie kepsę, to tą chociaż tą fryteczkę.
Ale,
Tą fryteczkę.
ale Ewka mnie ten zbałamuci zawsze i wiecie, i...
Nie, wczoraj ci nie zbałamuciłam.
No wczoraj nie, bo powiedziałem absolutnie.
Jak kiedy po prostu.
No. No i dobrze, no i, i fajnie. I, I tradycyjnie zupa y, tajska na kanale Gotuj z Ewą. <laughs> Jest.
No jest, tak.
Ale tutaj też ona jest gotowana, bo ona wiele razy jest gotowana.
Często. Tak raz w tygodniu, można, może przesadziłam, raz na dwa, raz na dwa.
Nie, no raz na dwa, raz na trzy, no.
Dzieciaki chcą, ale nie mam sosu sojowego i miałam kupić sobie tą paczkę z Allegro, wiecie, tam mam przypraw takich, aż się boję, bo tam chyba za dwieście pięćdziesiąt złotych tego jest, nie?
O.
Ale mówię, chociaż kupię ten sos sojowy.
A ten sos starczy do tej zupy? Starczy.
Starczy, a może póki co pojedziemy do Biedronki i kupimy ten Kikkoman, bo tutaj w Biedrze jest ten Kikkoman sos sojowy, taki duży, on jest chyba...
No ale jak ci starczy, to nie będziemy teraz jeździć.
Nie starczy mi, to jest rybny, nie widzisz?
No nie widzę właśnie. To nie masz w ogóle?
<laughs> Mam rybny, nie mam sojowego, no. Mam mleczko kokosowe, mam, mam to.
No to kurde, no to... Mówię, obiecałaś mi, że wszystko masz.
Nie, nie, mówiłam, że nie wiem, czy wszystko mam, kłamiesz, widzę.
Mhm.
Mówiłam, że nie wiem, czy wszystko mam, dużo mam, ale też chyba szpinak, szpinak mam mrożony. Limonki nie mam za dużo, jedną limonkę bym chciała. No i ten sos sojowy.
No dobra, to na szybko musimy, kurde, jechać.
No chodź, pojedziemy do Biedry do tego, no.
No właśnie. Zdążyliśmy jeszcze sobie zjeść drugie śniadanko. Trzeba te dywaniki, poczekaj, ja wyjadę.
No dobra.
I trzeba dywaniki powkładać, bo od wczoraj jak się umyło, to dywaników. Mm, jak to ładnie pachnie świeżością.
Jeszcze jest jeden tam przed domem.
Dobrze. Zobaczcie, jak ładnie.
Nówki sztuki.
Nówki. Tylko to jest dobre, to jest dobre, to jest z przodu, to już tak nie za bardzo puściło.
To od kierowcy. To od kierowcy zawsze takie jest średnie.
To jest od kierowcy?
Tak mi się wydaje.
I gdzie jest jeszcze jedno? Aha, tu jest.
Tam.
Jest też spoko. To najgorsze jest to od kierowcy nie puściło, nie?
No zawsze tak jest.
Oj, kurde. Tutaj. O, teraz jest git. Fajne są te, kurde, zaczepy, nie?
Tak.
Fajne są.
Cieszy cię do tej pory.
Kurde, mnie cieszy, ty.
No wiem, wiem.
Cieszy mnie, ale żeby nie było, że się bardzo fleksuje samochodem, to Renówka też mnie cieszyła, a miała swoje przejechane i miała zderza, zderzak miała na wkręty poprzyczepiane.
Swoje. <laughs> I swoje, tak. Na jeden wkręt, już nie nagaduj na Renie.
No, no jeden wkręt miała, ale
Na jeden wkręt, widzowie, to było tylko.
to był jeden wkręt, ale jednak był.
No tak.
No, to ja jeszcze sobie założę chyba to.
Trzeba odkurzyć tą piankę, wiesz?
Nie trzeba, ona już wyschła.
To nic, że wyschła, ale ona skulkowała ten brud.
Co?
Ten brud ona skulkowała, co ty nie wiesz o tym?
Myślisz?
No, trzeba odkurzyć.
No, odkurzysz później, najwyżej już.
No. Najwyżej tak zrobię.
Hm.
<laughs> Tak ze mną rozmawia.
Tak? Te ranty są trochę jeszcze wilgotne, ale to nie rzutuje.
Mówię jej, że to nie przeszkadza.
No nie, no nie przeszkadza.
Ale nie wszędzie, tak jakby od dołu, nie?
No. Oj. Teraz, moi drodzy, wiecie co trzeba. Pyk. Start, stop wyłączyć. Można jechać. Aha, pęczek rzodkiewek i drugie gratis. No to deal stulecia zrobimy tutaj w Biedronce, proszę bardzo.
Takie dzień stulecia. Donia lubi rzodkiewki, to jej weźmiemy. Nie, bierzemy te ogórki, bo może tamte jeszcze są jakieś ładne, ale te to takie średnie mi się wydają.
No tak. No dobrze, to weź te czy tamte, bez różnicy. O, widzisz banana, bo Donia mi zjadła wczoraj. To ja muszę sobie wziąć dwa banany. Tu jest deal stulecia, moi drodzy. dwanaście plus dwanaście gratis. A podobno już y, miało nie być ty, tych dwunastu. <laughs> Podobno już nie wolno było, ale chyba widać jeszcze wolno było. No ja nie piję piwa, bo od piwa się głowa kiwa, to nie kupuję, nie? Kiedyś lubi, lubiałem piwo, a teraz jakoś tak mi przeszło. <clears throat> Co? Zgadza się?
sto dwadzieścia cztery za te whisky.
Zgadza się wszystko?
Co? No chyba tak.
To gitara. Bo kupiliśmy, wiecie, ten. Kupiliśmy do niej dwa balantajsy, dwie, no dwie butelki, dwa balantajsy litrowe, bo ona miała w swoim, jak wiecie, wszystkie te papierologię tą całą miała załatwiać do tej swojej firmy, żeby dostać to dofinansowanie, to miała dwóch takich bardzo pomocnych, pomocnych osób, no i trzeba im tam po tę taką lekką, małą, delikatną gratyfikację, wiecie, po polsku to jednak po polsku.
Nie.
Bo wiecie, niedługo będzie otwarcie salonu na dniach. Dzwonią tu jakieś z, z Wielkiej Brytanii numery mi tutaj dzwonią.
A ty czyj? <laughs> Czyj ty jesteś?
Musiałem skończyć nagrywać, ja nie wiem. Jedziemy teraz do domu i będziemy jeść tą zupę. Jaką to zupę?
Tajską.
Tajską, no właśnie, tajską.
Będzie gotowane. Będzie zapach od tajskiej, to jest taki zapach w kuchni, słuchajcie, że Donia mówi, jak u góry robi paznokcie, to wiem, że robisz tajską. Od razu.
A ma, tak samo jak mówiła, o jak fajnie jest, jak wstaję, a w domu pachnie kawą, bo, bo wy sobie robicie kawę rano, no.
I... <laughs> A tata już sparzył kawę.
To jest fajnie, wiecie, to takie, takie wspomnienia to zostają na długie, na długie, długie dekady.
Na zawsze. To są na zawsze wspomnienia.
<laughs> I co jeszcze miałem mówić?
Miałem jeszcze mówić, a starczy ci tego mięsa do tej zupy?
Tak, jeszcze rybę włożę tym razem.
Ale zawsze wkładasz?
Nigdy nie wkładam.
No to nie wkładaj.
Ale tajska może być z ryby, z krewetki, z kurczaka.
Ja wiem, ale ja jestem, ja jest, słuchajcie widzowie, ja, ja jestem zdania tego, że jak coś jest dobre, to po co to ulepszać?
Może być mieszana. Bo mi ryba nie zepsuje smaku.
A mi nie wiem, czy nie zepsuje. Może mi zepsuje.
E, nawet przecież sos rybny wlewasz do tego.
No dobrze, ja rozumiem, ale ja, jak gryziesz, no to ja wolę sobie pogryźć na przykład kurczaka. Jak...
Ryba też ci krzywdy nie zrobi, Sławomir.
Ale nie będziemy nawet...
Ja włożę tą rybę, bo ja muszę sprawdzić, nie?
No to jak ty włożysz rybę, to, to będzie niedobra ta zupa, jak ona włoży rybę.
Zobaczysz, jak ci będzie smakowało i jeszcze będziesz uszami strzelał.
Wiecie o tym.
Będzie bardzo dobra zupa.
Nie będzie dobra.
Z rybą też jest dobra. Mówię ci, Sławomir, że ty nie masz wyobraźni kulinarnej, nic. Nie wyobrażasz sobie, jak coś będzie smakować?
Wyobrażam sobie i ci właśnie powiedziałem, że nie,
Że, że ty tego nie widzisz?
że nie będzie smakować.
To wiesz co, ja tą rybę sobie zrobię obok i po prostu kto będzie chciał, to mu włożę.
No, no, widzisz?
Do, nie? Tak może być?
Tak, jak najbardziej może być tak.
Raz, dwa, pani. Raz, dwa.
Pani idzie z dzieckiem, to jej się nie spieszy.
Raz, dwa. Ona w ogóle ci nie widziała, od tego zacznijmy.
No wiem. Makaron ryżowy robimy tak, że wlewamy tutaj gorącą wodę pod przykryciem i on sam sobie elegancko dojdzie. No, jak jest czas, nie? Bo czasami nie ma czasu, no to trzeba gotować. A tak, to jak jest czas, to się on dojdzie pod przykryciem, będzie gitara. Zalane, przykrywamy i już. O, a Ewka tutaj wrzuca różne rzeczy. <laughs> Tutaj, słuchajcie, jak do niej czasami przychodzą klientki do domu tutaj, to mówią: kurde, ale u ciebie tu pachnie zawsze jak przychodzę, jak nie ciastem, to obiadem, jak nie obiadem, to czymś tam. No takie życie jest, jak się gotuje, to pachnie. Imbir jest ostry, kurde.
Mm, a jaki zapach.
O, imbirowy zapach. To chyba zdrowotna zupa jest, bo wiesz, imbir jest prozdrowotny.
No tutaj jest wszystko takie, no raczej zdrowe.
Teraz pieczarki. Tu jest wbrew pozorom, wam powiem, dobra zupa jednak. Dużo tutaj tych składników jest i ona jest dobra. Skoro nasze dzieci ją uwielbiają, to już musi być dobra.
Tak.
Bo nasze dzieci niekiedy, niekiedy potrafią, kurde, narzekać na coś, co jest, co jest dobre, no.
Narzekać na dobre jedzenie.
W komentarzu pierwszym i w tym. I w, w opisie może wam podepnę link. Jak jeszcze nie robiliście, to na Gotuj z Ewą ta zupka jest. Warto sobie <laughs> zrobić, bo jest pyszna. Tu jest taki tajemny składnik. Mleczko kokosowe to jest, tak?
Tak.
No. Myślałem, że to jest wszystko w płynie, a to takie...
Nie, to niektóre są takie, wiesz, że całe są pastą, a niektóre są takie, jak to?
Aha. No. Kolejny tajemny składnik.
Pasta. Na ostrość trzy papryczkowa.
Pasta.
Musicie szukać tej ostrej.
Co to za pasta jest? Aha, zielone curry.
No ja mam akurat takie zielone curry, nie?
No.
Może być też czerwona. Najpierw dajcie łyżeczkę, wymieszajcie, sprawdźcie, czy nie jest zbyt ostre. Jeżeli jest mniej, to zawsze można dołożyć.
No tak.
Zależy, ile macie zupy.
Limonka.
Soczek. Można kupić też, są w sklepach gotowe soki, ale akurat nie, cytryn nie daję.
Można kupić, można też dać cytrynę chyba, czy nie?
Akurat limonkę daję zawsze.
Mhm. Limonka jest, ma taki gorzki, gorzkawy bardziej smak.
Ma inny smak, no.
No. No i mamy zupkę, słuchajcie, ona jest taka, że nie trzeba jej ani dosalać, ani dopieprzać, nic z nią nie trzeba robić. To ani domagować.
Ani domagować.
To zielone, co tutaj pływa, to jest szpinak i kolendra.
I kolendra.
Także jest gitara. A tutaj jest makaron. Zobaczcie, widzicie? Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Zięciu, dziękuję bardzo.
No, taka, taka dobra, ja wiem, że dobra.
Dobra zupka.
<laughs> Po dobrą, po niedobrą by tu nikt nie przyszedł. <laughs> A to jest moja porcyjka. Czyż nie wygląda zacnie? A jak smakuje, mówię wam, kto jeszcze nie jadł, to naprawdę polecam. Zjadłem, moi drodzy, tą tajską i tak mi się przypomniało teraz, że jak, jakbyśmy na przykład mieli restaurację, Ewcia jakby miała restaurację, jakby tam gotowała y, te wszystkie swoje potrawy smaczne, bo kiedyś widziałem na TikToku, nie wiem czy na TikToku, gdzieś tam widziałem, że jest taka restauracja, gdzie jak ci nie smakuje, możesz nie płacić.
O, grubo.
I ja bym tak z czystym sumieniem zrobił u nas w restauracji, że jakby komuś nie smakowało, mógłby nie zapłacić.
I nie zjeść.
<laughs> Czemu?
Bo jak ktoś zje i mówi, że nie smakowało.
Aha, no, no wiadomo, że jak ktoś <laughs> zje, ale nie, no tam nie jest tak, że wiesz, że komuś nie, nie że ktoś nie. Były tam chyba dwa, dwa te, dwa przypadki mieli, ale tam jakoś się tłumaczyli, nie wiem czemu się tłumaczyli, że im, że, że po prostu nie zapłacili, bo powiedzieli, że im nie smakowało, ale to chyba byli jacyś turyści czy ktoś, nie? I ten, a tak jeszcze nie mieli czegoś takiego, że ktoś by nie zapłacił. I u nas też by wszystkim smakowało. Tak jestem pewien tego.